Dzień dobry, pani Beata, Beata Olga, jak się zwracać?
Dzień dobry.
Jak to jest?
Jest nas dwie, jak się okazuje, i to jest dużo łatwiejsze żyć, bo Beata jest ta łagodniejsza, a Olga jest ta ostrzejsza, więc w pracy większość na mnie mówi Olga.
Mhm.
A w życiu jestem Beata. Ale mówię Beata Olga, bo ktoś kiedyś mnie zapytał, po co dawać drugie imię?
No dobrze.
A ja mówię, no jak się jest Kowalską, no to trzeba dodać drugie imię, żeby się wyróżniać.
Czyli rozumiem, że jeżeli będę mówił Olga, to będzie wszystko w porządku, bo jesteśmy w pracy, a w pracy jest Olga, Beata siedzi sobie w domu.
Oczywiście. Tak, tak.
Pani Olgo, co panią skłoniło, żeby zgodzić się na przyjęcie oferty z Tańca z Gwiazdami?
O, to jest taki kop adrenaliny. To jest taka ponowna chęć do zrobienia czegoś. To takie, przyznam się szczerze, że ta propozycja nastąpiła w momencie, kiedy ja się zastanawiałam, czy nie zmienić zawodu.
O, a na jaki zawód, tak wtrącę?
Nie wiem, jeszcze nie wiedziałam, ale na pewno chciałam wyjechać, nie wiem, na Bali albo w jakieś piękne miejsce, może założyć jakiś ośrodek, no jakieś tam różne rzeczy chodziły po głowie. A tu nagle pstryk. I powiedziałam, nie, ja nie mogę tego odpuścić, bo to jest szansa potańczyć, poruszać się. Już pomijam to, że trochę podreperować swoją kondycję, ale ja się cieszę jak dziecko.
Ale z jakiego względu chciała pani to wszystko porzucić?
Ach, o, to jest długa rozmowa, długa rozmowa.
To mnie bardzo zastanawia, czy to pewnego rodzaju wypalenie zawodowe było?
Tak, myślę, że trochę tak. Trochę czas pandemii, trochę sposób, ale to będzie poważnie już teraz.
Jasne, jasne.
Trochę sposób traktowania kultury, taki na ostatnim miejscu jesteśmy. No i wiele takich elementów, które się na to złożyły. Bo ja jestem taka aktorka, która gra w teatrach, nie?
Mhm.
Taka prawdziwie pracująca w tym zawodzie, więc obserwuję, co się czasem dzieje i no i gdzieś przestało mnie to cieszyć. Chociaż za każdym razem, jak wchodzę na scenę, no to czuję, że to jest to, ale no ale teraz już jest lepiej. O, tak powiem.
Okej, czyli to wypalenie było takie chwilowe, teraz jest w porządku, nowe projekty, taniec z gwiazdami, po tańcu z gwiazdami może coś więcej się wydarzy.
No, mam nadzieję.
Jakiś czas temu oglądałem pani wywiad, gdzie powiedziała pani, że straciła pani pracę w TVP przez magię na gości. Jak pani patrzy na to z perspektywy czasu?
Mhm. Znaczy ja się w ogóle się <laughs> cieszyłam w tamtym momencie. Znaczy cieszyłam, nie cieszyłam. Cieszyłam się, bo miałam nie po drodze z TVP, a nie cieszyłam się, no bo jednak ileś lat no, grałam w serialu i to zawsze jest przykre, jak się dowiadujesz, że cię ktoś wycina, nie dlatego, że jesteś, nie odpowiadasz zawodowo, tylko z jakichś powodów, powiedziałabym, ideologicznych.
Mhm.
Natomiast no tak widocznie miało być.
Okej, bo niektórzy z perspektywy czasu mówią, że to była bardzo dobra decyzja, żeby podziękowali. A jak pani to ocenia?
A dobra, aha, magia na gości to była genialna decyzja z mojej strony i bardzo się cieszę, pomimo wcześniejszych obaw, że wzięłam ten program i że go poprowadziłam.
Czy... Mhm. Ja oglądam, ja doskonale znam ten format, znam światowe różne odpowiedniki, więc fajnie, że powstał polski, czyli tak jakby nie ma żadnego żalu, że tak jakby to już jest luz.
Nie, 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 nie. Zresztą to już było. I patrzymy do przodu, nie patrzymy za siebie.
Olga, ostatnio pisałaś do nas maila, bo my się pomyliliśmy, że pisaliśmy, że ty jesteś w związku małżeńskim, a ty jesteś rozwódką od wielu lat, tak?
Tak, tak. Że jestem nieustającą mężatką od wielu lat.
Jak się zmieniło twoje życie po rozwodzie? Żeby to już padło, żeby widzowie wiedzieli konkretnie, tak, ona jest po rozwodzie.
Powiem tak, musiałam zaczynać wszystko od zera.
Mhm.
Bardzo często się tak zdarza, jeśli chodzi o dojrzałe kobiety, prawda, że zostajemy wymienione na nowszy model i często zostajemy, jakby urywa nam się życie, no bo jednak jesteśmy często zaskoczone sytuacją i musimy zaczynać wszystko od zera, nie? I ze mną też tak było. Ja się przeniosłam z Trójmiasta do Warszawy i zaczęłam wszystko od nowa. Chociaż byłam już mocno dojrzałą kobietą i się zastanawiałam, czy dam radę. Ale dałam.
A jak się miało poczucie twojej własnej wartości?
O, nie było. Tak bym powiedziała, nie było, nie istniało, musiało to się wszystko odbudować. Ale to też jest, myślę, też jest na dłuższą rozmowę.
Kurde, to musimy się spotkać na dłuższą rozmowę.
No
A ile czasu za późno to zrobiłaś? Podjęłaś decyzję o tym rozwodzie?
myślę, że trochę. Mogłam trochę wcześniej.
No i super.
Ale żeby była jasność, ja niczego nie żałuję.
No tak, to jest najważniejsze, to jest najważniejsze.
Tak? Ja niczego nie żałuję. Widocznie z jakichś powodów tak się miało wszystko ułożyć. Natomiast ponieważ życie jest tak zaskakujące, ja jestem tego najlepszym przykładem, naprawdę.
Mhm.
I to, że jestem teraz w Tańcu z Gwiazdami, również jest tego przykładem, więc czekam, co będzie dalej.
To ostatnie pytanie, jak facet odwali i tak jakby nas zrani, to później mamy zaufanie do facetów. Jak ma się twoje zaufanie do facetów?
Słabo.
Okej, czyli mi nie ufasz po prostu. Chcesz powiedzieć wprost, że mi nie ufasz, z zasady.
<laughs> Zasady? Nie. W ogóle ja jestem osobą bardzo, ja to zawsze i moi znajomi też zawsze twierdzili, taką naiwną, która od razu daje ludziom szansę.
Mhm.
I daje drugą szansę, często niestety i trzecią. Ale bo uważam, że pierwsze wrażenie czasem może być mylne. Więc dlatego na dzień dobry daję szansę, a ponieważ jestem otwartą osobą, to
No ale jeżeli chodzi o tematy miłosne, to tak jakby bezpiecznie, bezpiecznie.
damsko-męskie. Trochę tak.
No i
Musi ktoś zasłużyć na moje zaufanie.
oby ten twój partner w Tańcu z Gwiazdami zasłużył bardzo szybko.
No ja mam nadzieję.
Dziękuję ci bardzo, trzymaj się, wszystkiego dobrego i widzimy się na parkiecie, będziemy sobie rozmawiać, będziemy mieli mnóstwo czasu.
<laughs> Wszystkiego dobrego. I będziemy tańczyć.
Tak, dziękuję bardzo.
Oddaję.
Dzięki. Do zobaczenia, Olga, cześć!